Także przepraszam za błędną informację, jesteśmy w Nong Khai.
Nong Khai.
Mi się te nazwy mylą, ale się, jak tu parę lat pomieszkam, to się nauczę. Witam Was serdecznie, gdzie wyrabia się wizy, wiza R A N. Przychodzicie do takiej agencji tutaj i wyrabiacie sobie wizę. Co ta wiza jest? To jest wiza, którą możecie przekroczyć granicę Tajlandii z Laosem i zrobić sobie małe zakupy i sobie wrócić. W tym samym czasie po prostu przedłużacie sobie wizę. Ta wiza się nazywa wiza R A N. Z tej agencji po prostu już tutaj Wam pokażę. To jest zaraz przejście już graniczne. To jest granica, tutaj gdzie widzicie. I to są kantory. I tu jest akurat wiza. Wyrabia się wizę tutaj. Eee, gdzie jest kantor. Oni Was zawiozą na granicę, wrócicie z powrotem i sobie yy, siedzicie z powrotem. Pierwsze jest jak na razie czterdzieści pięć dni <clears throat> i w Emigration Office możecie sobie przedłużyć na następne yy, trzydzieści dni. Taką wiza R A N, którą przechodzi się granicę, można w roku zrobić tylko dwa razy. Później no oczywiście musicie sobie wylecieć samolotem do innego jakiegoś tam blisko państewka i wrócić tak samo. Także są metody, gdzie można sobie dłużej w Tajlandii posiedzieć, pozwiedzać. Jak to wiadomo, Polak mądry zawsze sobie wszędzie radę da. Wyszłem ze słoneczka, bo dzisiaj jest po prostu aż trzydzieści trzy stopnie. Właśnie znajomi tutaj będą przekraczać granicę. To będzie trwało jakieś czterdzieści pięć minut do godziny. Tutaj są różne op-, różne opłaty. To znaczy opłatę można załatwić nawet, nawet i, e, co? Transport, że was zawiozą do Laosu i z powrotem. Nie musicie czekać na autobus. E, dokładnie znajdujemy się w tym, e, w, w Udon Thani. To jest czterdzieści minut, czterdzieści kilometrów drogi od Udon Thani do granicy z Laosem. Także tutaj mamy Adama. Jak tam wiza załatwiona?
Siemanko, siemanko. Ponoć załatwiona, ponoć.
No i powiedz mi, Adam, jak tu to wszystko wygląda?
Znaczy pani tu jest, masz taką agencję. Właśnie tam kolega siedzi, jemu to załatwiają. Yy, tysiąc dwieście batów, że się ruszy z tego swojej kanciapy, wsiądzie w autko, on zawiezie go na drugą stronę i wróci z nim, to jest tysiąc dwieście batów. Samą wizę chcą tysiąc osiemset. No i mówi, powiedziała pani, że załatwi też taki dokument.
Aha, także całość wizy ile?
Jak, jak się ktoś ma eliksir w sobie, to trzy koła.
Aha. Trzy koła.
Z ich serwisem, że zawiozą, ominą tylko słupki granicy i wrócą, to, trzy, to razem trzy koła. Jak ktoś potrzebuje mieć tysiąc osiemset sama wiza.
Aha, aha, bo ja słyszałem dwa, ale to, to trzy. Mhm.
A za to, że ta pani się ruszy z, z kanciapy i tak tam nic nie robi przez cały dzień, to akurat jeszcze sobie policzy tysiąc dwieście.
Aha.
Chyba to jest normalnie minivanem, więc jak idzie się grupą, to po prostu za tego minivana daje cały serwis.
Aha.
Nie, nie, to nie jest od osoby.
Aha, także tyle informacji jest. Gdzie?
Nong Khai.
Nong Khai, przepraszam, Nong Khai. Tutaj jest cały. Także przepraszam za błędną informację, jesteśmy w Nong Khai.
Nong Khai.
Mi się te nazwy mylą, ale się, jak tu parę lat pomieszkam, to się nauczę. Trzymajcie się, kochani, pozdrawiamy z granicy. Andrzej, i co dalej?
Tego nie.
Nawet King wsi.
Nie zbadane są warunki boskie w twoim przypadku.
<laughs> W moim tak, trzymajcie się.